Cześć. Kilka słów o filtracji. To taki mój mały kubełek Fluval F X sześć. Ten akurat jest, używam go jako mechanika. Wydaje mi się, że działa całkiem spoko. Jest część, ja stosuję go jako część do podmiany wody, ponieważ tutaj na wlocie, tak jak tam widać, jest trójnik i wystarczy zamknąć zawór tutaj ten dolotowy do filtra, otworzyć zawór wylotowy do kanalizacji. No, trzeba najpierw wyłączyć filtr i zamknąć tutaj zawór. Zamknąć niekoniecznie, żeby się nie zapowietrzył zawór wylotowy i woda sobie ładnie leci na ogródek do beczki i później mogę sobie podlewać roślinki. Tutaj już jest drugi kolega. To jest filtr Superfish X Pro dwa tysiące. Ten z kolei jest, używam go jako filtr biologiczny. Ma przepływu dwa tysiące litrów na godzinę, do akwariów do sześciuset litrów, siedemnaście litrów pojemności mediów filtracyjnych. No, czyli siedemnaście litrów pojemności to już jest całkiem sporo. Myślałem wcześniej nad Tetrą E X tysiąc dwieście. Byłby całkiem w porządku, chociaż no, ma sporo mniejszy, mniejszy pojemność na media filtracyjne i przepływ. No, głównie tutaj chodziło mi o, o to, że jak media się trochę, żeby nie, nie otwierać go co trochę i jak już te, jako biolog, żeby go otworzyć powiedzmy za pół roku, a nie za dwa miesiące. No i ten przepływ nawet jak spadnie ma, bardzo dużo, no to taki filtr, który ma tak jak ten, te dwa tysiące litrów na godzinę, pewnie nie ma tyle, ale i tak jest mocniejszy niż ta Tetra.
To wtedy yy, mam tak, taką nadzieję, że nie będę musiał go otworzyć w tak krótkim czasie, a wiadomo, w biologii wiadomo, jest dosyć, dosyć ważne to, żeby nie ruszać tej biologii. Czemu Superfish? No miałem przez jakieś pięć lat filtr Superfish. On był jeszcze tej starej konstrukcji, wyglądał trochę inaczej. Jak tam ktoś obserwuje moje filmy, to może sobie zobaczyć na starym, na starych filmach. I był naprawdę, naprawdę bardzo solidny i tam nie obserwowałem jakichś nieprawidłowości w jego pracy. Był cichy, no cichszy od tego, ale no miał sporo mniejszy przepływ. No myślę, konkretna konstrukcja i co mnie jeszcze przekonało, to to, że to jest Superfish, to firma, która funkcjonuje tutaj w, na terenie kraju, w którym jestem, dosyć mocno i w razie gdyby na przykład on stanął dzisiaj, to ja jutro dostaję nowy filtr. Ja piszę maila i jutro oni są zobligowani do tego, żeby przywieźć mi nowy filtr. Także no, jest to duży plus. No, działa jak działa. Przepływy są całkiem w porządku. Jeśli chodzi o media filtracyjne w nim, to pokażę w najbliższym czasie. A tu świeżaki. Właśnie przyszła mi paczka. Purigen. To właśnie mam zamiar dodać do tego biologa. Słyszałem dużo dobrego. Mam zamiar się przekonać na własnej skórze. Oby był dobry. Tutaj pokarm już w rozmiarze takim, jak być powinien, więc yy, nie ma strachu. Yy, Pokarm polecam. Stosuję go już jakieś dwa tygodnie. No tak myślę, że dwa tygodnie. I jest świetnie. Próbka, którą dostałem razem z pokarmem Purigenem.
W najbliższym czasie postaram się wrzucić film o tym, co siedzi w biologicznym moim filtrze, no i jak wrzucam Purigen do niego. Także trzymajcie się ciepło, miłego weekendu, cześć.